Witam, tutaj Avalkiz i kontynuujemy od dnia czwartego w naszą yy, papierową robótkę. Jest listopad, dwudziesty szósty dzień listopada i otwieramy nasz, nasz sklepik. Papers. Yy, I teraz tak, nowe zasady są takie, iż nasi muszą mieć dowód osobisty, a yy, obcy muszą mieć pozwolenie na wejście i już bileciki nie są niestety przyjmowane. I tak. Anastazja Lambert z Antegrii, Sant Marmero, czy jest takie miasto? Sprawdzę, bo nie jestem pewny. Antegria, Sant Marmero jest. Female, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, napis teraz tak, <clears throat> numer paszportu, czy się zgadza? Zgadza się. Data ważności, powiedzmy, że tego pozwolenia na wejście się zgadza. No więc nie mamy niestety innego wyjścia, albo niestety, jak ją wpuścić. Tak, Logan Meyer. Tak, numer się zgadza. No i niestety kolega się trochę spóźnił, ponieważ data się nie zgadza. No był zajęty, no to przykro mi, no jak był zajęty, no to, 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 no to przykro mi, no przykro mi. Next. No fajne okulary. No i bilet, chyba biletów już nie przejmujemy, nie? I tu, tu, i tu, i tu. Nie ma. Bilet, nie ma. Nie, niestety, niestety. Ja nawet jakbym chciał, to, to nie mogę cię przepuścić. Tak zasady są ustalone, niestety. Wypadł. Weź sobie to. Hmm, dobra. Ja. Pierdoły. Dobra. Fajnie, że zapłacił za bilet. Przykro mi, naprawdę. Papers. Yui Jakobsen. Zdjęcie się z...
Zdjęcie się zgadza, ale nie ma tego, tego papierka. I już jest papierek. Yy, więc czekaj, co ona tam powiedziała? Pod mikrofonem mamy karteczkę. Yy, ktoś tam sobie pisze tak, dziewięćdziesiąt dni yy, się zgadza. Ponieważ miesiąc ma trzydzieści, trzy razy trzydzieści to jest dziewięćdziesiąt, będzie. Yy, odwiedza znajomych, czy tam rodzinę, czy kogoś. To się zgadza, data się zgadza, numer się zgadza, zdjęcie się zgadza i, i tak dalej. Imię się zgadza na obu papierkach i witamy w Arstotzka. Welcome to Arstotzka. Goes to trouble. Mm. Wszyscy wyglądają tak samo w tej kolejce. Interesujące. Odwiedza syna, którego nie widział przez sześć miesięcy, sześć lat. Na sześć miesięcy przyjeżdża, ale niestety, niestety ma przeterminowany papierek. Co ona na to powie? Jej syn czeka. Hmm. Jeżeli ją wpuszczę, dostanę ostrzeżenie, a dwa ostrzeżenia to jest jeszcze tam jako tako, ale trzecie to już jest kara. I w tym momencie w sumie odwiedź sobie syna. Niech będzie. Będziemy dobrzy, lud-, ludzcy, nie będziemy słuchać rozkazów. Co? Dobrze, ostrzeżenie dostałem, ale co to za żetonik? Hmm? Dobra. Yy, tak, następny. Następny jest pan Aleksander Borges. Stół się zgadza, zdjęcie się zgadza, data ważności się zgadza, numer się zgadza. Czekaj, on chciał imigrować? Tak, dobrze, więc przybijamy mu pieczątkę zieloną i witamy w naszych, naszym pięknym kraju. Następny. Co? Nie! Nie, nie, nie. Płeć! Nie, kurde, dobra, trudno. Przykro mi. Eee, Emma Ćwietkowski. Ćwiet, Ćwietkowski. Ćwietkowski. I zdjęcia się zgadzają, data ważności się zgadza, data urodzenia się zgadza, wysokość, tutaj też można sobie sprawdzić wysokość, zgadza się, waga się zgadza, płeć się zgadza, data wyda-, znaczy miejsce wydania się chyba też zgadza, bo my chyba tu właśnie jesteśmy, w tym miejscu, w samym mieście. Ostrzeżenia nie ma, dobrze, dobrze jest. Znowu on! <laughs> Mam, y, śmiem twierdzić, że mam, posiadam y, przypuszczenia, iż albowiem ów paszport wydaje się być y, fałszywy. Ale chwila, moment, pogadamy z nim sobie o tym. Y, to, to. Nie, to i to. I to i to, nie, to i to, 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 to z tym? O, jest. Pre-approved. Dobra, e, więc niestety, ale proszę pana, pana nie wpuszczamy z y, papierkiem podrobionym kredkami. Wrócić lepszym. Okej. Następny. Następna. Papers. Sofia Brankowski z Paradizny, czyli od nas, czyli zdjęcie się zgadza. To się zgadza. Wzrost się zgadza, waga się zgadza, to się zgadza, wszystko się zgadza, płeć się zgadza, więc niestety wpuszczamy. Czemu niestety? Już bym chciał nie wpuszczać. Co? Już koniec? Okej. Okay. Więc tak. Akurat z oszczędności nas było stać, wszyscy są ok. Eee, tak. Śpi. Tam. Kolejny dzień piękny w naszym pięknym kraju. Eee, wpuszczamy, nie czytamy, nie chce mi się czytać i tak. To samo co ostatnio. Eee, ale tutaj było coś w gazecie. Vince Lestrade, coś tam poszukiwany za morderstwo, tak, okej. Okay. Manuel Balogue. Kiedy on to chciał? Praca, miesiąc, okej, zgadza się, to się zgadza, zgadza, zgadza. I... Witamy. No, masz to. Weź sobie. Nas... No co zaś? Numer, okej. Okay. Ech. Dora Demir. Numer, zgadza się. Yy, to się nie zgadza, a mianowicie to z tym się zgadza, bo trzy miesiące to nie jest trzydzieści dni. Yy, pomyliła się i będzie dziewięćdziesiąt dni. Okej, okay, to się mogę zgodzić. Zdjęcie się zgadza, imię się zgadza, płeć się zgadza, się, się zgadza, się, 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 się. Papers. Next!
O! Ten pan był w gazecie. Yy, czy możemy to zaznaczyć? Nie to, to z tym. Tak. Czy jesteś Miss Lestrade? Cholera! Tak, nie... Aha, możemy go zaraz zakratkować. Shit. Niestety, ale idziesz z nimi. Yy, następny. Otwieramy ich sklepik. Yy, tak. Daniel Bauer. Gdzie jest twój paszport, panie Daniel Bauer? Gdzie jest mój magiczny dzienniczek? Magiczny dzienniczek mówi, że muszę mieć paszport. To z tym. Tak. Gdzie jest mój paszport, panie? Tu jest. No to czemu go od razu nie podajesz? No naprawdę. Yy, data, data, płeć, płeć, numer, numer, imię, imię i kolego, proszę kolegi, kolega jest dobry. Kolega dobry, poprawny papierki, więc wpuszczamy następny. Yy, <laughs> papers, please. Kaiden Bogdanow zostaje w naszym... O, jaki niemiły. Dwa dni. Yy, zdjęcie się zgadza, imię się zgadza, data się zgadza, numer się zgadza, wszystko się zgadza, pieczątka się zgadza, więc no tu. A. Ech. Dobrze, do widzenia. Bez łaski. Następny, następna. Tak. Yy. Ugnę, a tu jest Ugnu. Jukić. Tu się nie zgadza. Ma więcej imion. Więc damy jej papierek, który może sobie odbić paluchy. Tu nam przyszło, tu nam przyszło z szefostwa. Odciski się zgadzają z tego co widzę, ale niestety nie ma tutaj żadnych drugich imion, więc... A jeszcze pogadamy z nią trochę. E, tu, tu, to i to... Nie! Nie da się, dobra. No to kij z tym, nie wpuszczamy, wynocha. Nie wpuszczamy. Nie wpuszczamy. Nie wpuszczamy, nie wpuszczamy, nie wpuszczamy. Nie wpuszczamy, jedna literka się komuś omskła, nie wpuszczamy, nie wpuszczamy. O, piękny paszport. Nie wpuszczamy, wynocha.
Następny. Następny jest pan bez paszportu. Magiczny dzienniczek, paszport, paszport, nie ma. Ups. Kaje twój paszport. Co to jest paszport? Co to jest? <laughs> Okej. Tak, to be used for denials only, więc przy, przy, przyklejmy mu czerwoną pieczątkę, skoro nie wie nawet, co to jest paszport. Mm-hmm. Następny. Proszę z paszportami, naprawdę, będzie mi łatwiej. Jest paszport. Benjamin Martin. Yy, dobrze, fajnie, ale co? Co tam powiedział? Yy, dobra. To się zgadza, to się zgadza, wyglądasz w porządku, płeć się zgadza, więc dzień dobry, witamy. Bądź miły dla mojej żony, jest zaraz za mną. Czy to jest jego żona? Wygląda jak brzuchaty facet, dokładnie tak samo jak on zresztą. Papers. Tak, widziałem twojego męża, właśnie przyszedł przez granicę, bo go nie spotkałaś, kiedy wychodził właśnie, więc... Okej. Ale brakuje nam przepustki. To niedobrze. Niezgodność wykryta. Nie ma. Proszę, błagam cię. Nie dali mi przepustki. Nie miałem wyboru. Zostanę zabita, jeżeli wrócę do Antegrii. Hmm. Ładnie to tak rozdzielać małżeństwa? Mam już jedną, jedno ostrzeżenie. Dobra. Żyjcie tam dobrze. Nie zapomnij tego. O, żetonik! Znowu inny ten, to może jakiś podzię... nie wiem, jakiś achievement z tego będzie? Może poza betą, czy co? Nie wiem. Następny jest pan Gabriel Leroy Jenkins. No ale tak. Boston. Republika i Boston? Republika, Boston. Jest Boston. Tak, numerek się zgadza, fotka się zgadza, sweet focia. Data jest, jest. Witamy. Papers. Tum, tum, tum. Nie stać mnie na ogrzewanie. Nie. I podwyższył się czynsz.
Ha! Ten. Dobra. Yy, w każdym razie jest następny dzień yy, i to jest następny odcinek. W takim razie dla tego dnia będzie. Zanim otworzę sklepik, pożegnam się z wami. Dziękuję za oglądanie.